Hej, hej, hej! Dzisiaj chciałam Wam pokazać recenzję, jak widzicie, grubaśnej powieści, książki od wydawnictwa Rebis Na straży Trzech Skarbów pana Daniela Reid. Premiera była 11 kwietnia 2023 rok. I powiem Wam, że książka choć gruba, to naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawa. Powiem Wam, że no, po pierwsze, chyba możecie sami zauważyć, że potrzeba nam jednak kilku dni, żeby po prostu ją przeczytać, a po drugie, no, wymaga od nas no, niemałego skupienia. Jej celem jest uzdrowienie nas poprzez wyzwolenie z ciała energii, którą każdy z nas w sobie ma. Jednak odrzucona jakby z różnych przyczyn potrafi się objawiać nawet dopiero przed śmiercią. Powiem Wam, że ja na własnym przykładzie wiem, że po prostu to działa i jedyne, czego potrzebuję do swojego uzdrowienia, to przekonanie o tym, że i Wy możecie też z tego skorzystać oraz wsłuchanie się właśnie we własne ciało, w własne myśli, w to, co no, nasze ciało próbuje nam tutaj przekazać, bo wielokrotnie chce nas wyleczyć, tylko my go nie słuchamy. Mamy tu trzy skarby, o których jest mowa w książce, czyli to jest takie ciało, które jest świątynią życia, energia, która jest siłą życia oraz duch, który jest takim jakby rządcą. Zatem jeżeli któryś z nich jakby traci tutaj swoją równowagę, to szkodę ponosi tak naprawdę każda z nich. Równowagę i harmonię życia możemy osiągnąć tylko poprzez życie w zgodzie z naturą. Taoiści wierzą, że jakby tak złej energii nie można wykluczyć ze środowiska, ale poprzez niezdrowy styl życia staje się ona jakby trochę bardziej, może nawet potężniejsza. Podkreśla również, że zdrowia i długowieczności nie zapewnią nam leki, tylko właśnie ochrona tych trzech skarbów. Co mogę do tego powiedzieć? No, książka podpowiada nam też, że ci, którym uda się dostosować do natury, którzy nauczą się korzystać z jej mocy, będą cieszyć się długim życiem. A ci zaś, którzy jej nie słuchają, nie szanują oraz ci, którzy czerpią z niej tylko tak naprawdę własne korzyści, dosyć bardzo szybko to wszystko obróci się przeciwko niemu. Powiem Wam, że no, tak naprawdę książka daje nam tutaj duży wybór i podpowiada też, co robić, żeby to wszystko było dla nas łaskawe, żeby natura nam coś tutaj pomogła, żeby nam coś przekazała, ale jakiś taki ostateczny wybór pozostawia nam samym, jakby nas do tego wszystkiego nie zmuszając, że nie musimy tego robić, co tu jest w książce, tylko no, podejmujemy własne decyzje i sami jesteśmy za siebie odpowiedzialni.
Ale ona utwierdza nas w przekonaniu, że jakby najbardziej kompletnym i efektywnym systemem profilaktyki zdrowotnej są Chiny. To chyba każdy wie. Wiecie, oni przestrzegają właśnie tych całych zasad yin i yang i nie trzeba nikogo tłumaczyć tak naprawdę, no jak wiele są w stanie osiągnąć. Ta książka jest najlepszym dowodem na to, że jeżeli ktokolwiek z nas chce, to może sobie pomóc w wyzdrowieniu, tylko nie wolno robić tego, czego nasze ciało no, mieć nie chce. Tu macie właśnie techniki naukowe. Dla tych, którzy nie wiedzą, Tao oznacza ścieżkę lub drogę, którą idziemy, kierując się rozumem, a nie przypadkiem naszego postępowania. To styl życia podporządkowany głowie, a nie ciału. Zanim jednak dojdziemy do konkretów, no, poznamy wiele pojęć oraz chińskich oznaczeń. Bardzo często przytaczane są tu słowa sławnych mistrzów Tao w historii Chin. Opisują oni niby proste rzeczy, których tak do końca nikt z nas w sumie nie rozumie. Też powiem Wam, że no, raczej nie poświęcamy im na to czasu. Są to pewnego rodzaju mądrości, ale potwierdzam, że no, dosyć mocno mi tutaj zaimponowały. W książce, jak widzieliście wcześniej, jest dużo rysunków, wykresów, a nawet ilustracji, których no, celem jest ukazanie nam przepływu tych sił witalnych. To, jak energia będzie u nas funkcjonowała, wpływ ma odporność oraz też jej niedobór. Będzie też opisane, w jaki sposób objawiają się niedobory sił witalnych oraz czy możemy je wzmocnić. No nie jest to tak zdawkowo opisane, tylko bardzo dokładnie, co na co wpływa i w sumie jakie daje nam do tego korzyści. Najbardziej chyba zaciekawiła mnie książka od strony 277, gdzie no, poznałam sztukę kontrolowania energii. Były to ćwiczenia, które każdy z nas może wykonywać sam w domu. Uzdrawiały kręgosłup oraz poprawiały funkcjonowanie nerek, a nawet wątroby. To jednak no, nie jedyne ćwiczenia, jak widzieliście, jakie oferuje nam ta pozycja. Każde z nich jest tutaj dość dokładnie opisane i widzimy w nim też obraz człowieka, który je wykonuje. Oprócz ćwiczeń znajdziemy również obrazki z ukazaniem masażu wybranych części ciała, którymi no, w pewnym wieku oczywiście zaczyna być tutaj problem. No, nie chcę Wam zdradzać za dużo więcej, gdyż uważam, że książka jest naprawdę mądra, a tym bardziej, że ma uzdrawiający wpływ na człowieka. To taka wielka skarbnica wiedzy biologicznej, psychicznej, a nawet cielesnej, opartej na wieloletnich obserwacjach i doświadczeniach. Co prawda wymaga od nas skupienia uwagi i no, nie jest pozycją, którą po przeczytaniu można podać dalej, zwłaszcza jeśli chodzi o praktyczną część, która tak naprawdę może nam służyć tutaj do końca życia.
I jeżeli wierzyć książce, to długiego życia. Czy to nie cudowne? <laughs> Słuchajcie, ja ją Wam bardzo, bardzo, ale to bardzo polecam. Jest bardzo mądra i to nie jedyne wydanie. To jest tak jakby część druga, ale jeszcze mamy część pierwszą, której nie czytałam, ale mam nadzieję, że kiedyś uda mi się po prostu do niej jakby tak dobrać, <laughs> żeby po prostu poznać jej wszystkie części. A z Wami już się żegnam, książkę Wam polecam i do usłyszenia. Pa, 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 pa.